3. Let's go.
To macie. Kolejny odcinek najgłupszych wersów w polskim rapie. Przedstawię wam różne linijki polskich raperów, które są na
Oby mnie tam nie było, widzowie, proszę. Się same mądre.
tyle ambitne, że aż znalazły swoje miejsce w takim
Dicho będzie miał wszystkie? Nieprawda.
odcinku. Ponownie w doborze wersów bardzo pomogli mi wasze komentarze pod ostatnim filmem, także dzięki za pomoc i zapraszam do oglądania.
Tak, dojebana jest.
Na początku myślę, że możemy zacząć od numeru IC autorstwa Żebsona i Young
O, jaki tam jest wers niby?
Igiego, który zapowiadał ich wspólny album Amfisbena. Swoją czystością pochwalił się sam Iggy, nawijając: nie mogłem być obsrany, no bo noszę białe majty.
A.
Nie mogłem być obsrany, no bo noszę białe majty.
Następnym
Faktycznie. Faktycznie, kurwa. Oni tak. Najgłupsze wersy. I te diamentowe pięty. Jakie kurwa pięty? To o co chodzi temu debilowi, kurwa?
wersem będzie ten nawinięty przez Pickersa, znajdujący się w jego utworze Federer. Pickers żali się ze słuchaczami, opowiadając przytłaczającą
Iggy często o sraniu nawijał? No właśnie, kurwa, patrz. Ja chłopie na streamach gadam o sraniu, ale w piosenkach, kurwa, nie gadam o sraniu za bardzo chyba. Tak mi się wydaje, nie?
historię sprzed miesięcy, która swoje skutki ciągnęła aż do tamtej pory. Miesiące temu miałem operację. Musieli ujebać połowę fiuta. Nie mogę jeszcze przez pół roku ruchać. Trochę mi smutno.
Miesiące temu miałem operację, musieli ujebać połowę fiuta. Nie mogę jeszcze przez pół roku ruchać.
No przynajmniej szczery ze słuchaczem, tak? <laughs>
Trochę mi smutno.
Natomiast Diox
Trochę mi smutno. Głębokie problemy mężczyzn.
swoim wersem zabłysnął w jego numerze zapowiadającym jego nadchodzący wtedy album 7 minut po śmierci w kawałku o tytule Wiemy. Nawinął on następującą linijkę. Gramy hip-hop tip-top kurwa, rodzynki w cieście.
Gramy hip-hop, tip-top, kurwa, rodzynki w cieście.
Teraz mam dla
<laughs> Ja pierdolę! Dlaczego takie wersy zazwyczaj są na jakichś takich oldschoolowych numerach, kurwa, nie? Oni... <laughs> Ej, ale zauważyliście, że często takie, kurwa, przypałowe linijki są, kurwa, na takich oldschoolowych numerach, to oldheadzi najbardziej bronią, że to jest prawdziwy hip-hop? I chłopie później odpala, że tam chłopie jakiś ten dum param pam cym cyrymcym, kurwa, stary. I oni tak, to jest, kurwa, nie te autotune, kurwa, jebane. Ten nowy hip-hop to nie jest hip-hop.
was parę wersów pochodzących z trzeciej czy też drugiej edycji Hotelu Mafia, zaczynając od kawałka Rusztą, na którym swoim intelektem pochwalił się najmłodszy z uczestników tego numeru, czyli Nypel.
O nie.
Nawinął on następujące wersy. Muszę ruszyć dupę i wyruchać jakąś głupią sukę. Wszystko mogę, ale nic nie muszę. Wziąłbym ją za dupę, ale gram w komputer.
Muszę ruszyć dupę i wyruchać jakąś głupią sukę. Wszystko mogę, ale nic nie muszę. Wziąłbym ją za dupę, ale gram w komputer.
W kolejnym numerze z tej edycji, czyli Plaży w Międzyzdrojach, Kinizmer wykazał się swoją szlachetnością. Jak sama adnotacja na Geniusie wskazuje, ukazał swoje poświęcenie wobec swojej partnerki, którą zabrał na tytułową plażę w Międzyzdrojach.
Shifty.
Wersy ukazują Kiniego jako osobę romantyka oraz erotyka. Chodzi o następujące wersy. Nagle siada ci na dupie znowu komar, ale spokojnie, zara mu zajebie w łeb.
<laughs> Ja pierdolę.
Siada ci na dupie znowu komar, ale spokojnie, zera mu zajebie w łeb.
Z tej edycji
Ja nie wiem, kurwa. Wiecie, jaki jest problem w takich wersach? Że ja mam wrażenie, że wszystkie te przypoły wersy nawijają ludzie, co na przykład nagrywają z kimś w studio i ktoś, kurwa, te ziomki cisną z tego beka i mówią: dawaj, zostaw to, będzie dojebany wers, stary. Bo nie, że większość tych wersów nie zostałaby nawinięte, gdyby nie to, że ktoś im powiedział: ej, dobra, zostaw to, stary. No już nie wierzę, że Kini siedzi sam w domu i chłopie nawija taki wers, stary, nie? Na 100% kurwa tak jest.
hotelu mam jeszcze jedną linijkę, mianowicie chodzi tutaj o wers Coldiego, znajdujący się na numerze Mówi się trudno.
O, Coldi.
Daje on
Dobra, Coldi, kurwa, to ma legendarne wersje, jakby całą dyskografię Alkomańców, kurwa, przestudiować starą. Tam są, kurwa, wersy, nie? Chłopie. To, kurwa, to.
słuchaczom znaczącą przestrogę. Kiedy track śmierdzi dupą, wbija się chuj w to.
Kiedy trak śmierdzi dupą, wbija się chuj w to.
Już ostatni wers z Hotelu Mafia, tym razem z drugiej edycji, kiedy to na otwierającym płytę numerze Parapetówie, Bedoes mówi o swojej abstynencji co do alkoholu, jak i narkotyków. Nic nie piję, nic nie biorę, nic nie palę, ale stałem obok White'a, no i chyba się zjarałem, więc usiadłem obok Lanka i chyba się najebałem. I się boję, co się stanie, jak siądę przy twojej starej.
Nic nie piję, nic nie biorę, nic nie palę, ale stałem obok White'a, no i chyba się zarałem, więc usiadłem
Ej, przecież to jest zajebisty wers akurat, kurwa. W porównaniu do tamtych, kurwa, to jest normalny wers, moim zdaniem.
obok Lanka i chyba się najebałem i się boję, co się stanie, jak siądę przy twojej starej, młody Borek.
Następnie mam dla was wersy, można powiedzieć już emerytowanego rapera, czyli nikogo innego jak Quebonafide.
Oho.
Na jego ostatniej płycie Romantic Psycho znalazł się numer Gazprom stworzony wraz z Sokołem. I to na samym jego rozpoczęciu Quebo oznajmia, że nie wstydzi się swoich atrybutów. Młody Quebo, w sumie nie zrozumiesz tego. Mam małego, a rapuję, jakbym miał dużego.
Młody Quebo, w sumie nie zrozumiesz tego. Mam małego, a rapuję, jakbym miał dużego.
To też są... To też są spoko wersy, moim zdaniem.
Jednak to nie kończy nawiązań Quebonafide do tego tematu, widać, że dumnie obchodzi się z wielkością swojego przyrodzenia. W numerze Sniffing Gas, na którym wystąpił także Omega Sapien, ponownie otwiera on ten kawałek następującym wersem. Mały fiut, wielkie serce.
Mały fiut, wielkie serce.
No normalnie.
Kolejnie przechodzimy do numeru pochodzącego z albumu grupy 2115,
Wystarczający wers, moim zdaniem.
czyli rodzinnego biznesu. W numerze Nie ma sprawy, na którym dodatkowo wystąpili Palar, Smoki Nuno, Fekir i Młody F. Ciekawe wersy nawinął Kukę. Wyglądają one tak. Mogę dzisiaj stracić wszystko, jeśli jutro mam być wolny. A więc wchodzę z pełną pizdą, jakbym był kobietą w ciąży.
<laughs> Kurwa! No słuchajcie, to są...
Mogę dzisiaj stracić wszystko, jeśli jutro mam być wolny. A więc wchodzę z pełną pizdą, jakbym był kobietą w ciąży.
Teraz Przeniesiemy się prawie ćwierć wieku wstecz, czyli do roku 2000, kiedy to wyszedł legendarny album Paktofoniki Kinematografia.
Dojebany wers. Oho! O nie! Nie tyka się, nie tyka się, kurwa, klasyków, ale jak to? Nie, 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 no co wy robicie, ludzie?
Na jednym numerze znajdującym się na nim o tytule Rób co chcesz, Fokus nawinął następujące wersy. To teraz zajebała mi z numerami ważnymi komórkę, a jej dziurkę ciurkiem wytrychami. Jej śluzem upaćkani ślusarze, jak ja pojebani.
To teraz zajebała mi z numerami ważnymi komórka i dziurkę ciurkiem wytrykami, śluzem upaćkani.
To jest ten hip-hop, widzowie, prawdziwy.
Ślusarze jak ja pojebani.
Wracamy teraz do roku 2019, w którym to Mata zamieszczał swoje pierwsze numery na kanale SBM Label. Jednym z tych numerów jest Brum Brum, w którym to Mata uświadamia społeczeństwo o ważnym fakcie, a następnie komplementuje pewną dziewczynę. Twoja suka puszcza kleksa, a ty myślisz, że twa suka nie sra. Pachniesz jak wieśmak.
A twoja
Ja pierdolę. Pierwszy raz to słyszę.
suka puszcza kleksa, a ty myślisz, że twa suka nie sra. Pachniesz jak wieśmak.
Była sekcja z Hotelem Mafia, to teraz pora na sekcję ze Słoniem, którą zaczniemy od albumu Demonologia, gdzie w kawałku Od zmierzchu do świtu Słoń tłumaczy zasady
Ja pierdolę. No, słuchaj, też może dużo być takich chorych, kurwa.
pewnej zabawy.
Stary Mata był lepszy.
Chodź tu, poznasz grę zwaną lodem, gdzie naliczamy punkty klaszcząc jajami o brodę.
Chodź tu, poznasz grę zwaną lodem, gdzie naliczamy punkty klaszcząc jajami o brodę.
Teraz przejdziemy do jego ostatniego albumu, czyli Red Roomu, gdzie znajdziemy sporo mocnych linijek. Wybrałem parę specjalnie dla was, a zacząć możemy od numeru Czerwony Rum, w którym mówi on, że ma niełatwo w życiu.
Oho.
Co tam u mnie? No bywa nie lekko. Moje życie to spływ kajakiem w szczynach przez piekło.
Co tam u mnie? No bywa nielekko, moje życie to spływ kajakiem w szczynach przez piekło.
Kolejne wersy to te znajdujące się na otwierającym płytę numerze, czyli kosmicznych przygodach generała Syfilisa. Chwali się on swoimi umiejętnościami, do których nikt nie ma podjazdu. Wasze pociski niestety nie dadzą wam za wiele, za to ja mam 4 fiuty i każdy strzela laserem.
<laughs>
Wasze pociski niestety nie dadzą wam za wiele, za to ja mam 4 fiuty i każdy strzela laserem.
Jeszcze w tym samym numerze znajdują się kolejne wersy, które przykuwają uwagę. Brzmią one tak. Wpierdoliłem stado krów, mam całą brodę we krwi, jestem miły niczym rak odbytu i rzeżączka w jednym.
Wpierdoliłem stado krów, mam całą brodę we krwi, jestem miły
No zajebiste, ale kurwa ja bym słonia nie wpierdalał do tego, bo to jest taki typ muzy, wiesz, o co chodzi, że on takie wersy, kurwa, muszą takie być wersy, wiesz, o co chodzi? To jakbym ja tego nie wpierdalał, że to jest jakiś taki najgłupszy wers. Wiesz, o co chodzi? To są takie, to taki cały styl jest, wiesz, o co chodzi?
niczym rak odbytu i rzeżączka w jednym.
No i jeszcze jeden przykład z jego strony, również na tym samym albumie, również na tym samym
Kurwa, <laughs> cały numer, kurwa.
numerze mówi on o swoim zamiłowaniu do Gwiezdnych Wojen. To kontratak Imperium. Przybyliśmy się zabawić. Chewbacca z R2-D2 rżną ci ojca na dwa baty.
Do kontratak Imperium przybyliśmy się zabawić. Chewbacca z R2-D2 rżną ci ojca na dwa baty.
Teraz przechodzimy dalej, czyli do wersów Kaza Bałagane. Znajdują się one na albumie Radio Gruz, na numerze o tytule Typowy Jackson.
O, typowy Jackson.
Jest to bardzo liryczna linijka, zawierająca głębokie znaczenie. Dzwoni typ, pośmiecha N.
Dzwoni typ pośmiecha widzę.
<laughs>
Następny mamy wers Majora SPZ z jego numeru o tytule Achtung, wypuszczonego
O! O kurwa, to jakiś nowy, 11 miesięcy temu.
w poprzednim roku. Nawija on następujące wersy. Achtung, Achtung, cap carap cap. Sekatorem znów obcięli komuś jajca.
Achtung, Achtung, cap carap cap, sekatorem znów obcięli komuś jajca.
Ten to jest kurwa. Ten to jest mistrz, stary. Cim cirim cim cap carap cap, kurwa, drabina.
Kolejnie mamy wersy Bardala z Rowu Babicze, pochodzące z numeru W gorącej wodzie Kompany, zapowiadającego jego epkę Epusia.
O, Jezus.
Promuje on w nich aktywny tryb życia. Jakbyś za każdego fiuta, co ssałaś, zrobiła pompkę, to stalowy szok by miał zagwozdkę, czy jesteś na bombie.
Jakbyś za każdego
Ej, ale to jest dobry wers, kurwa.
fiuta, co ssałaś, zrobiła pompkę, to stalowy szok by miał zagwozdkę, czy jesteś na bombie.
To jest, kurwa, akurat dobry punchline.
Kolejnie przywołamy jeden z pierwszych numerów Reto, który wyszedł prawie 11 lat temu. Jest to numer o tytule Mhm, na którym nawiązuje on do dosyć nieprzyjemnego wydarzenia, które miało miejsce w Sosnowcu. I twierdzisz, że potem dam sobie z tym spokój, bo wypadam z bitu jak mała Madzia z rąk.
I twierdzisz, że potem dam sobie z tym spokój, bo wypadam z bitu jak mała Madzia z rąk.
Kolejnymi
Ja
ambitnymi wersami pochwalił się też Sapi Da King w numerze Kizo o tytule Paulo Notoelo, który zapowiadał jego album Złoto i Biel. Sapi opowiada w nim o swojej przygodzie, jaka go spotkała przy wyprawie nad Polskie Morze. Kizo ma dwie turbiny, ja miałem dwie kurwiny. Zabrałem dziwki na ryby, zabrałem dziwki do łeby. Styl jak z Francji, jebało kutrem rybackim.
Zabrałem dziwki na ryby, zabrałem dziwki do łeby. Styl jak z Francji, jebało kutrem rybackim.
O co chodzi na albumie Ojo?
Kurwa! Najlepsze jest to, stary, bo jedno jest, jak czytasz wersy, nie? To często jak czytasz wersy, to większość wersów jak czytasz, brzmi chujowo, dlatego że nie ma flow, jakby wiesz, nie czuć tego i tak dalej, nie? Gorzej jak kurwa puszczasz i stary jest losowo, stary, nawet rymu nie ma. <laughs> Kurwa, to jest jeszcze śmieszniejsze, bardzo mi się podoba ten wers. Sapi, kurwa, giga chat.
Też pochwalił się mocnymi wersami, znajdują się one na kawałku Biggie, na którym w dosyć niecodzienny sposób zapowiedział on swoją nadchodzącą solową płytę.
Kurwiny.
Mama pyta, kiedy dziecko? Rucham te wersy i wypluję album w lutym. Zróbcie mi jebany baby shower.
Mama pyta, kiedy dziecko, rucham te wersy i wypluję album w lutym. Zróbcie mi jebany baby shower.
Normalny wers, bym powiedział.
Mocno okazały się też wersy TWR-a, które znalazły się na jego disie na całą polską rap scenę. Jedzie on równo z różnymi mainstreamowymi graczami, ale myślę, że najbardziej wyróżniają się punche skierowane w stronę RIP, które brzmią w następujący sposób. Potem wykonuję numer do RIP, mówię mu, jesteś chujem, a masz cipę.
Potem numer wykonuję do RIP. Mówię mu, jesteś chujem, a masz cipę.
Na koniec mamy
Kurwa, TWR Król Podziemia.
Dla was numer ze wspólnego albumu Białasa i Lanka In High Sweet Trust 3, Ostateczne Rozliczenie. Jest to otwierający album i zarazem najpopularniejszy z niego kawałek.
Oglądałeś Glowek Polka V.
Zatytułowany jest Las Połówek i Białas wraz z Lankiem wymieniali się tam co wers, więc są to tak naprawdę ich wspólne linijki. Opowiadają oni o sytuacji, która ich spotkała podczas wspólnych przygód. Po powrocie do domu na palcach, bo baba śpi. I tak się obudziła, będzie awantura. O kurwa, to nie moja kwadratura. Ja stoję sobie pod blokiem i słyszę jakiś raban. O kurwa, z balkonu leci baba.
Ja stoję se pod blokiem i słyszę jakiś raban. O kurwa, z balkonu leci baba.
Tym pozytywnym akcentem kończymy dzisiejszy film z najgłupszych wersów w polskim rapie.
Z balkonu leci baba.
Jeśli nie obejrzeliście, to sprawdzajcie też dwa
Fajne, fajny odcinek, zabawny, uśmiałem się jak najbardziej. I jak najbardziej się uśmiałem.